Dziś omówimy sobie pole kwadratu i prostokąta. I mamy tu przedstawione dwa prostokąty i policzmy sobie, ile kratek znajduje się wewnątrz takiego prostokąta. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Czyli widzimy, że w tym pierwszym prostokącie mamy 12 kratek. Ale sami przyznacie, że długo zajęło mi liczenie każdej kratki po kolei. Ja mogę to zrobić szybciej. Patrzę sobie na pierwszy rząd. W pierwszym rzędzie mam 4 kratki. W drugim rzędzie też mam 4 kratki i w trzecim też mam 4 kratki. Czyli mam 3 rzędy i w każdym rzędzie są 4 kratki. Żeby policzyć to szybko, to wystarczy, że te liczby pomnożę przez siebie. Czyli mam 3 razy 4 i wyjdzie mi 12. Taki sposób liczenia przyda nam się zwłaszcza przy większych prostokątach, takich jak ten poniżej. No to liczymy najpierw kratki w tym rzędzie. Tutaj mamy 9 kratek, a rzędów mamy 5. Czyli żeby policzyć szybko wszystkie kratki wewnątrz tego prostokąta, to wystarczy pomnożyć 9 razy 5 i wychodzi 45. No ale co to ma wspólnego z polem prostokąta? Otóż pole to jest liczba jednostkowych takich kratek. W zależności od tego, jakie później będziemy mieli jednostki, takie duże będą te kratki, te nasze kwadraty w środku. Więc to, co teraz zrobiliśmy, policzyliśmy kratki wewnątrz prostokątów, to właśnie policzyliśmy przy okazji pole tych prostokątów. Nie mam tutaj jednostek, ewentualnie mogę sobie zapisać, ponieważ czasami się tak zapisuje, gdy nie są podane jednostki, że to są jednostki kwadratowe. Tutaj też mogę zapisać, że to są jednostki kwadratowe. Czyli w tym prostokącie znalazło się 45 kwadratów jednostkowych, czyli tych malutkich kratek. Jeśli ta kratka miałaby wymiary centymetr na centymetr, to wtedy byłoby 45 centymetrów kwadratowych. Gdyby miała wymiary metr na metr, wtedy byłoby 45 metrów kwadratowych. No to podsumujmy sobie, jak liczymy pole prostokąta. Oznaczymy sobie literkami długości boków prostokąta. Niech ten bok ma A, a ten bok ma B.
Przez dużą literkę P będziemy oznaczać pole. Więc jeśli chcę policzyć pole prostokąta, no to tak jak liczyliśmy wcześniej, liczę długość jednego boku i mnożę przez długość drugiego boku, czyli w naszym przypadku będzie to A razy B. To już jest wzór na pole prostokąta. To jeszcze dla przypomnienia powiedzmy sobie na temat obwodu. Przez OB oznaczmy sobie obwód. Obwód to jest suma wszystkich długości boków. Mogę to zapisać jako A plus B plus A plus B, ale to jest dość długi sposób i rzadko przyda nam się on w takiej formie. Mogę też zapisać obwód, to już jest wersja krótsza. Mam dwa te same boki A, czyli napiszę, że to jest 2A. I muszę do tego dodać dwa boki o długości B, czyli to będzie 2B. Z tego wzoru będziemy bardzo często korzystać, jest on szybszy niż ten pierwszy. Ale często zapomina się o trzecim sposobie liczenia obwodu prostokąta, a mianowicie mogę sobie najpierw dodać A i B i ten cały wynik pomnożyć przez 2. Ja sobie tą dwójkę napiszę z przodu i tutaj razy. My sobie później zrobimy takie zadanie, gdzie ta ostatnia postać tego wzoru na obwód nam się przyda. No to przejdźmy sobie teraz do kwadratów. I podobnie jak wcześniej policzymy sobie kratki wewnątrz kwadratu. W tym rzędzie mam 3 kratki, a rzędów mam 3, czyli żeby policzyć, ile mam kratek wewnątrz, to mnożę 3 razy 3 i wychodzi 9. Poniżej mamy 7 kratek i tutaj też jest 7 kratek, 7 rzędów, czyli mnożymy 7 razy 7 i wychodzi 49. I tym sposobem policzyliśmy pole tych kwadratów, ponieważ policzyliśmy te jednostkowe kratki w środku. Mogę sobie też dopisać tutaj, że to są jednostki kwadratowe. No to w takim razie przejdźmy sobie do podsumowania kwadratu. Podpiszmy sobie długości boków kwadratu. Niech to będzie literka A. I pamiętamy, że kwadrat ma drugi bok tej samej długości, czyli tutaj też będzie A. I tak jak wcześniej, przez dużą literkę P będziemy oznaczać pole. I pole kwadratu liczymy mnożąc bok razy bok, akurat w tym przypadku, czyli mamy A razy A. Mogę to zapisać krócej, czyli zapiszę, że to jest A do potęgi drugiej albo A do kwadratu, czyli pole kwadratu liczymy jako bok do kwadratu.
To jeszcze dla przypomnienia obwód. Moglibyśmy napisać, że to jest A plus A plus A plus A, ale my to możemy policzyć szybciej, czyli 4 razy pomnożymy przez bok A. Można też to zapisać bez tego mnożenia, czyli po prostu będzie 4a. Ale pole kwadratu możemy też jeszcze liczyć innym sposobem. Mamy tutaj przedstawiony kwadrat. On jest co prawda trochę obrócony, ale jak się przyjrzycie, to zobaczycie, że to jest dalej kwadrat. Są zaznaczone jego przekątne. Jedna jest podpisana jako F i ta żółta jest podpisana jako E. Przypomnijmy sobie, że przekątne w kwadracie przecinają się pod kątem prostym. No i tutaj to widać, jest kąt prosty.
I przekątne mają tę samą długość.
Czyli tak naprawdę moglibyśmy podpisać, że te przekątne są oznaczone tą samą literką. Zauważ, że wszystkie te trójkąty są dokładnie takie same. Teraz pokażę Wam taką animację, która te trójkąty skopiuje i obróci w pewien sposób. I otrzymaliśmy w tym momencie czworokąt. Na pewno jest to prostokąt, ale my po kratkach możemy policzyć, tu jest 6 i tu jest też 6. Czyli tak naprawdę ten duży czworokąt to jest kwadrat. No a my umiemy już policzyć pole kwadratu, używając długości boków, czyli to jest bok razy bok. My mamy tutaj podpisane, że ta przekątna to jest F, więc ten bok to jest dokładnie tyle samo, czyli to będzie długość tej przekątnej, a ten bok to będzie długość tej żółtej przekątnej. My w kwadracie mamy dokładnie takie same przekątne, więc też bym mogła napisać, że to jest F. Jaką literkę wybierzemy, to tak naprawdę nie ma znaczenia. Czyli żeby policzyć pole całego kwadratu, to byśmy pomnożyli bok razy bok, czyli w naszym przypadku przekątną razy przekątną. No ale ja nie chciałam policzyć pola tego dużego kwadratu, tylko chciałam policzyć pole tego kwadratu, który jest w środku. Czyli ten, który składał się z czterech tych małych trójkątów. Cały kwadrat składa się z 8 trójkątów, więc wystarczy, że to, co nam wyszło przy liczeniu pola tego dużego kwadratu, podzielę sobie przez 2, ponieważ widzimy, po złożeniu te trójkąty dadzą nam dokładnie ten sam mały kwadrat. Więc jeśli policzę duży kwadrat, to będzie to samo, co dwa małe. Więc żeby policzyć jeden, wystarczy, że podzielę przez 2. Zatem drugi wzór na obliczenie pola kwadratu wykorzystuje długości przekątnych.
Czyli pole liczymy, mnożąc przekątną razy przekątną i całość dzieląc przez 2. Ja mogę to zapisać krócej, że to jest d kwadrat przez 2. Można też ten sam wzór napisać, że to jest 1 druga i później d do kwadratu. Tak naprawdę wszystkie te postacie oznaczają ten sam wzór.